Kiedy niedawno organizowaliśmy webinar dla wiecznie początkujących adeptów angielskiego, czyli ludzi, którzy uczą się całe lata i ciągle tkwią w tym zaklętym kręgu niemożności mówienia, nawet jeśli już dużo umieją, to się w ogóle nie spodziewaliśmy, jak strasznie dużo takich wiecznie początkujących jest. Okazało się, że na webinar zapisało się prawie pięćset osób. Zabrakło nam miejsc w pokoju tym webinarowym dla wszystkich chętnych. Dlatego teraz powtarzamy ten webinar, ale nie tak po prostu powtarzamy. Robimy retransmisję, czyli ten sam webinar, nagranie tego samego webinaru, ale w bardzo specjalny sposób. Musisz się zarejestrować na ten webinar, po to, żeby na pewno było dla Ciebie miejsce. A my na tym webinarze znowu będziemy razem ze wszystkimi, którzy będą oglądać i słuchać tego webinaru i będziemy na bieżąco odpowiadać też na pytania i na komentarze. Więc no nie możemy tego webinaru drugi raz zrobić od początku, ale ta wyjątkowa retransmisja teraz będzie dostępna, a my będziemy tam na żywo odpowiadać na Wasze pytania i komentować. Także jeśli chcesz wreszcie przestać być wiecznie początkującym, jeśli chcesz wreszcie pójść do przodu ze swoim angielskim, teraz masz okazję się dowiedzieć, jak to się robi, ponieważ będą mówili ludzie, którzy i umieją to robić, i sami przez to przechodzili. Czas ruszyć do przodu ze swoim angielskim. Do zobaczenia na webinarze. Zarejestruj się tutaj na tej stronie.